No i jesteśmy, słuchajcie, w bitwie, tak jak mówiłem, Wyspy Owcze. No i mamy tutaj dwie drużyny zielonych i tutaj drużyna zielonych, czyli SD 22, Napoli, Stalingrad, Ohio, Pietropawłowsk i Kleber. No tutaj Kleber może troszeczkę zdziałać, ale zobaczymy, czy da sobie tutaj radę, bo w drużynie przeciwnej jest Shimakaze, Pietropawłowsk, Ohio, Niewski, Napoli, moi drodzy, i zobaczmy, za 5 sekund, za 4, za 3 rozpocznie się ten oto pojedynek. No tutaj ostatnie porady, moi drodzy, jakieś instruktaże, kapitanowie obydwu drużyn rozpływają się na punkty, które trzeba przejąć. I już zaglądamy. Czyli z tego co widzę, na punkt Bravo będzie się kierował. No, na razie nie widać, kto będzie się kierował, ale w tamtym kierunku chyba popłynie Pietropawłowsk, Napoli odpływa, Stalingrad stoi. No okej. Zobaczmy na czerwonych posunięcie. Czerwoni już przejmują punkt. Tak, Napoli przejmuje punkt. W towarzystwie oczywiście Shimy i tutaj Niewski będzie płynął na następny punkt chyba Charlie. Z tego co widzę, gdzieś w dali będzie stał chyba Pietropawłowski, Ohio będzie asekurował prawdopodobnie tutaj Napoli, Shimakaze i on z daleka będzie próbował snajpić tutaj, zatapiać okręty. Kleber czym prędzej, słuchajcie, podąża na doładowaniu w punkt Charlie, żeby się tutaj czasami gdzieś nie przewiózł <clears throat> na radar, zanim podąża Ohio, Napoli i zaglądam, słuchajcie, zieloni jeszcze nie przejęli żadnego punktu, a już punkty naliczane są dla czerwonych. No, zieloni troszeczkę tak zapobiegawczo tutaj płyną. I Pietropawłowsk będzie wpływał w punkt Bravo. Zaraz tutaj będzie kombinował, jak się ustawić. Zobaczcie, drużyna czerwonych podąża bardzo dzielnie, atakując, słuchajcie, bo muszą atakować, żeby to wygrać. No i już W tym oto momencie zieloni mają praktycznie prawie że dwa punkty. No, Kleber przejmuje punkt, to szybko tutaj przypłynął na doładowaniu. Obrócił się, zobaczcie, będzie teraz tylko kombinował, że w razie czego to chodu z dwora i go nie ma. Tak, tylko nie wypływaj z tego kapa i wszystko jest ok. Jak na razie to zieloni mają dwa punkty. No i tutaj na punkcie alfa drużyna czerwonych idzie chyba rushem. Na razie tutaj nie napotykają żadnych sił przeciwnika. Napoli, słuchajcie, Shimakaze pierwsza linia i jest wyspotowany Stalingrad, to ma dość dużą tutaj wykrywalność, więc już zostaje ostrzeliwany. Dostał tutaj pierwszą salwę i niecelną salwę. No i jeszcze jest Pietropawłowsk z drużyny zielonych. Zagląda na drugą stronę. Już tutaj Ohio strzela do Pietropawłowska. I ten Pietropawłowsk, on tutaj pokazuje swoją burtę, dostaje tam, ależ dostał potężne obrażenia. No i w tym momencie również Niewski strzela do Ohio. I trzeba tutaj szybciutko, moi drodzy, ogarnąć ten pożar na Ohio, ale przejdźmy na drugą stronę. Tutaj Napoli, zobaczcie, swoim deszczem artylerii dodatkowej strzela, ale dostaje tam duże obrażenia i teraz on musi się gdzieś chować się, uciekać, bo Pietropawłowsk ze swoimi pociskami przeciwpancernymi potrafi, słuchajcie, lecą te pociski, czy dostanie? No tam musło, ale jeszcze, słuchajcie, Pietropawłowsk z drużyn czerwonych bije do Stalingrada. Oni się nie spodziewają, że po prawej stronie płynie Shimakaze, to ona może tutaj pokazać, na co ją stać. I te zielone okręty, to w cudzysłowie, zielona flota Pietropawłowsk i Stalingrad mogą być, jak nie powiem gdzie i u kogo, bo naprawdę może być różnie. Ale zobaczcie, jest Stalingrad, jest tutaj Napoli jest, pokazał się, oj, dostał tam potężne obrażenia. Stalingrad musi teraz jakoś ratować, płyną do jego torpedy i Napoli się ratuje. Czy te torpedy wejdą z Stalingrada? Oj, matko i córko, zobaczcie, chyba raczej nie, a może jednak. I z drugiej strony Napoli wypuszcza z lewej wyrzutni, z prawej wyrzutni i Stalingrad dostaje torpedę. No i w tym momencie obróć tę wieżę i strzelaj do Napoli. Tak jest, Napoli, on za chwileczkę zejdzie, jest Napoli na dnie, ale my żeśmy, przepraszam za te słowo, również tutaj zieloni stracili. Okręt Stalingrad spoczywa na dnie, jest Shimakaze po prawej stronie, musi tutaj Pietropawłowsk uważać. Jest wykryty również pancernik Ohio i z daleka Niewski do niego strzela, będzie tutaj kombinował. No musi to z daleka robić, no bo niestety Niewski to Niewski i może dostać konkretne obrażenia i pożegnamy szybko ten oto okręt. Jak na razie zieloni, słuchajcie, mają dwa punkty przyjęte. Brawo i Charlie i po straconym okręcie obydwa zespoły mają po jednym krążowniku. Jak na razie, słuchajcie, tutaj drużyna zielonych triumfuje. No idzie teraz Shimakaze za wyspy się wysuwa, wypuszcza torpedy do Pietropawłowska, który wypuścił radar. Nie wiem, czy on zobaczył to Shimę. Shima jest wyświetlona, ona jest za wyspą, ale nic jej tutaj nie grozi, czuje się bezpieczna. Jedna paczka torped zmierza w kierunku Pietropawłowska, ale te torpedy nie dojdą. Nie dojdą te torpedy. Bardzo dobrze, moi drodzy. Patrzę z drugiej strony. Jest Pietropawłowsk z drużyny czerwonej. Jest Ohio. Ohio z drużyny zielonych podpływa, pokazując burtę. Oj, żeby tylko czasami tutaj za mocno się nie pokazał, bo może dostać. Ale i Shima tutaj już kręci się. Idzie. Idzie, moi drodzy. Idą torpedy w kierunku... Tak, w kierunku Pietropawłowska, który został tutaj wyświecony. Shima wypuszcza drugą paczkę torped. Jedna jest załadowana, druga się ładuje, ale jeszcze spójrzmy tutaj Ohio, to co mówiłem, pokazał swoją burtę i Ohio z drużyny czerwonych już do niego strzela. I Kleber, moi drodzy, wypuścił torpedy. No i kto dostanie te torpedy? Czy dostanie w ogóle tymi torpedami? No sam jestem ciekaw. No idą. Ohio. No nie spodziewałem się. I jednak trzy paczki, słuchajcie, poszły, ależ te okręty się zebrały w jeden punkt. Oby teraz czasami te torpedy nie trafiły, bo może się tutaj zadziać. No i kto dostanie torpedę? Czy dostanie Kleber? Aż minął tutaj te torpedy. Na szczęście w nieszczęściu jemu się tutaj udało, na szczęście w nieszczęściu czerwony nie trafia. No ale idą również torpedy do Ohio. Spójrzmy na drugą stronę. Jest tutaj pojedynek między Niewskim a Napoli. Ale skoncentrujmy się tutaj może, bo tutaj jest naprawdę sytuacja bardzo, bardzo poważna. Shimakaze opływa te trzy okręty. Kleber podąża w kierunku Shimakaze. Raczej ucieka, moi drodzy, bo on wie, co go tutaj czeka od Pietropawłowska oraz od Ohio. Ohio płynie, płyną torpedy. Czy dostanie torpedą? Jest, dostał, nie wiem, czy on dostał zalanie, zaraz zobaczymy. Tak, chlapie tutaj wodę, oczywiście to wydać, ugasił, a raczej naprawił się i teraz trzeba się tutaj ratować. Kleber, goń tą Shimę. Jest tutaj pojedynek między Kleberem a Shimą. Shima wypuszcza torpedy, Kleber ucieka, ucieka i jednak minął, słuchajcie. Bardzo, a nie minął, nie minął. Wydawało się, że minął, ale już jest na dnie. No niestety, już tracą, moi drodzy, zieloni drugi okręt. Poszły torpedy do Ohio. Ohio tutaj ostrzeliwuje Shimę. Radar jest od Pietropawłowska. No i zobaczmy, czy uda się zlikwidować tą groźną Shimę. Miejmy nadzieję, że ta Shima tutaj jeszcze zrobi psikusa tym okrętom. On będzie ich tutaj opływać. Ale dobra, skupmy się, zobaczmy na drugą stronę, jak ta sytuacja tutaj wygląda. Niewski i Napoli. No, wróg bliski zwycięstwa. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No zieloni na razie, słuchajcie, wygrywają tutaj. Muszą trzymać te punkty, ale ta Shima jeszcze potrafi zrobić im kuku. Ona będzie tutaj krążyć to w lewo, to w prawo, to z tyłu i będzie chciał na pewno zlikwidować, słuchajcie, to Ohio. Za wyspą schowane jest Ohio z drużyny czerwonej. Jeżeli on teraz wypłynie, a znajdzie tego Pietropawłowska i wyceluje konkretnie w niego, no to Pietropawłowsk powie, no niestety, chciałem, ale się nie udało. No zobaczmy. Jedźmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No i poszła salwa do Ohio. Idą tam, zobaczcie, torpedy. Czy te torpedy jeszcze dobiją to Ohio? No i strzał do Ohio z Pietropawłowska z drużyny zielonych. Zobaczcie, jaka tutaj jest wymiana, ale zobaczmy, jeszcze torpedy. Za chwileczkę to obejrzymy. Czy te torpedy trafią? Oj, jejku, jejku, no sytuacja jest straszna. Obejdę z tej strony, żebyście dobrze dowiedzieli. No, Ohio jednak nie dostanie żadnych torped, ale Pietropawłowsk jest zagrożony. On widzi pewnie te torpedy. Zobaczcie, on będzie próbował się odkręcić, ale teraz ryzyko. Czy skręci tak, to może dostać od Ohio. Jeżeli nie skręci, dostanie torpedą. I jednak dostał od Ohio. Pietropawłowsk z drużyny czerwonej, on atakuje również z drugiej strony wyspy. Zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze są te dwa okręty z drużyny zielonej w oblężeniu. Jeszcze jest tam jeden z niszczycieli. Zobaczcie, co tutaj się wyrabia. Są okręty drużyny zielonych okrążone. Czy uda im się to wygrać? Czy Pietropawłowsk z drużyny zielonej, on dostanie teraz salwę i to będzie chyba już po nim. Tak jest. I drużyna zielonych zostanie chyba już pogrążona. No i mówiłem, no stało się, no niestety stało się, zieloni mieli przewagę i niestety nic z tej przewagi nie wyszło. I jeszcze idą torpedy. I jeżeli Ohio teraz dostanie te torpedy, to naprawdę będzie tutaj problem. I będzie problem. Zobaczymy, jak te torpedy idą. Tu artyleria również strzela do Shimy. No idą torpedy. Zobaczmy z tego punktu widzenia, czy uda się kapitanowi jeszcze odkręcić, czy dostanie torpedę jedną, czy dostanie dwiema. Chyba dostanie jedną, to powinno go zabolać. Czy? Nie dostał, nie dostał, no niemożliwe, ale się tutaj ładnie zachował. No ale jeszcze jest ten Pietropawłowsk, bardzo groźny, mocny, słuchajcie, krążownik. No i artyleria dodatkowa ostrzeliwuje już tam Niewskiego. Zaglądam Napoli. Napoli jest bardzo ubity, jego już można praktycznie skreślić. On tutaj nie przeżyje zbytnio. No szkoda, moi drodzy, ale i tak jest bardzo ładna bitwa. Czerwoni byli tutaj praktycznie może i bez szans, słuchajcie, ale potrafili się zmobilizować, potrafili coś tutaj ugrać i następne torpedy w Ohio, Ohio odkręca i nie dostaje tutaj żadnymi torpedami.
No i Pietropawłow, zobaczcie, no on będzie stał tutaj dziobem i wiele, wiele obrażeń on tutaj nie przyjmie, bo to jednak wiadomo, co, zobaczcie, co tutaj się dzieje. A Ohio jednak dostaje tutaj konkretne obrażenia. No i jeszcze w dymie stoi Shima, ona będzie chciała tutaj jak najszybciej podpalić. Nie wiem, jak to postawić tą kamerę, żebyście widzieli. No może w ten sposób, zobaczcie, i w tym momencie Ohio z drużyny zielonej jest tutaj bardzo, bardzo mocno obijany. On jest podpalony i tak jak mówiłem, no jest bez szans. Napoli z drugiej strony również tam no nie daje mu tutaj życia zbyt wiele. No i słuchajcie, drużyna zielonych pozostała z jednym okrętem, który tutaj jeszcze gdzieś dryfuje. Pozostało jemu niewiele HP i to tylko ten jeden, jedyny punkt, którym został, to Charlie, no i ten Napoli. No stało się, stało się, ale słuchajcie, i tak mimo wszystko muszę wam powiedzieć, że bardzo ładna bitwa, bardzo dobrze tutaj czerwoni rozegrali, no szczególnie na tamtym kapie, gdzie wzięli w dwa ognie te trzy okręty, które tam były i one się wyłożyły. No i jeszcze Niewski wypuszcza torpedy. No i zobaczymy, czy te torpedy w ogóle dojdą, czy jest taka odległość, żeby te torpedy weszły. I jedziemy z tym koksem. No i chyba tutaj będzie finał finałów i zwycięzcą pozostaje, moi drodzy, drużyna Grom. Tak to, słuchajcie, się prezentuje. Ja tutaj nawet muszę wam powiedzieć, że nie zmieniłem, ale okej. Dobra. Mimo wszystko, słuchajcie, ten wynik, który tutaj się wyświetla, to na to się nie patrzy, bo nie zmieniłem, moja wina, ale jest ok. Czyli mamy jedno wygrane, a ja już tutaj szybciutko przechodzę do przerwy, abyście mogli sobie odpocząć.